Zostaw mnie, zboczeńcu! Tak, to ja. Pewnie zastanawiacie się, jak trafiłem w tą sytuację. To wszystko zaczęło się, gdy mój nowy najlepszy przyjaciel postrzelił mnie. Ręce do góry, szopy. A! Chwila, nie, coś jeszcze było wcześniej. A zatem wszystko zaczęło się, jak byłem małym dzieckiem i byłem wychowywany przez taką wielką sowę na innej planecie. A przynajmniej do momentu, gdy nasz dom zaatakowali jacyś goście.
Do you know the way? You do not know the way.
I help Ebola.
He doesn't know the way.
O kurka rurka, Sonic, masz te pierścienie i uciekaj na ziemię, ale zanim pójdziesz, pamiętaj. Zawsze uciekaj przed swoimi problemami.
Okej. W ten sposób trafiłem do miasta Zielone Wzgórze Strefa, gdzie mieszkałem przez następne 10 lat. I podglądałem ludzi z ukrycia, ale o tym nie gadajmy. Co u ciebie, Sonic? Czy ciebie to w ogóle obchodzi? Przepraszam? Zawsze jak się spotykamy, zadajesz mi te same pytania. Co u ciebie, Sonic? Jak się czujesz, Sonic? Czy masz jakieś negatywne myśli, Sonic? Negatywne myśli to wszystko, co mam. Wszyscy wokół mnie mogą żyć normalnie, tworzyć relacje, przyjaźnie, rodzinę, a ja? Ja muszę biec, ja muszę uciekać, ja muszę się kryć. Zawsze bez postoju. Zawsze samotny. Powiedz mi, Sonic, czy odczuwasz pociąg seksualny do swojej matki? Co? Nie! Okej, dobra, tą opcję skreślamy. I don't know, man, próbowałeś pobiegać? To brzmi jak genialny pomysł! Wow, dzięki, Sonic. Nie ma sprawy, Sonic.
Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!
Chyba nikt tego nie zauważył.
Totalnie zauważyliśmy tą eksplozję. Co z tym zrobimy? Wyślemy tego jajogłowego. Masz na myśli tego zarozumiałego jajcarza, który nie potrafi się kontrolować? Oj, bez przesady, on nie jest aż tak zły.
Jesteś nikim! Nikogo nie obchodzi twoja nędzna egzystencja i powinieneś umrzeć przy porodzie!
Wcale ci nie, moją mamę obchodzi.
Mam stosunki seksualne z swoją matką!
On jest idealną osobą do tej misji.
O nie! Rząd Stanów Zjednoczonych Ameryki chce mnie dopaść! Okej, muszę uciekać na tą grzybową planetę.
Mamma mia, woohoo! O, cześć Sonic! Chcesz wpaść na moją Mario imprezę? O, sorry Mario, ale mam wojsko na ogonie, więc wpadnę później. Innym razem, cześć. Jak ja nie cierpię tego Włocha. Okej, tu mnie nikt nie znajdzie.
Ręce do góry, szopy!
Tak, jak coś, to te okna to ci szopy wybiły, nie ja. Ja jak tu przyszedłem, to akurat widziałem, że one właśnie tak uciekały, że tak rzuciły kamieniem i chciałem je powstrzymać, ale uciekł. Au! Ojej. Kocham Radom? Wytyfy, gościu.
To jest naprawdę dobra kawa.
Agencie Stone! Patrz, co znalazłem!
Co pan znalazł, doktorze?
Ślady stópek, które nie należą do żadnej ziemskiej istoty.
Fajnie.
Muszę znaleźć te stópki.
Ej, yo, what the fuck?
Zamknij się, Stone! Nie obchodzi mnie zdanie kogoś, kogo podnieca bycie poniżanym!
Meanwhile.
Ugh, gdzie ja jestem?
Jesteś kosmitą?
No, z twojej perspektywy tak.
Czy planujesz mi włożyć sondę analną?
Co? Nie.
O.
The fuck you mean? O! Puk, puk, puk. Macie tu kosmitę? O kurde, dobra gościu, musisz mi pomóc. Czemu? A co, wolisz być 60? Hmm? No, tego się po tobie nie spodziewałem, wiesz? Przez takich jak ty dobre jeże na świat za krat patrzą.
Okej, dobra, pomogę ci, jeju. Ale tylko dlatego, bo nie jestem 60.
Jej. No he... O, fuck! Gościu, nos mi złamałeś! Au! Co jest z tobą nie tak?
Szczerze mówiąc, to nie wiem. Wydaje mi się, że mogłem tę sytuację rozwiązać bez użycia przemocy. Ale głosik w mojej głowie kazał mi wybrać przemoc. Zwykle go ignoruję, ale tym razem nie miałem dość dużo siły, żeby go stłumić. Co z tobą jest nie tak? A, nieważne. Chodź, Sonic. Doktorze, żyje pan?
O cholera! Właśnie znalazłem na Ziemi najlepsze źródło zasilania na tej planecie.
O, fajnie.
Gardzę tobą, ty mały, bezwartościowy człowieczku.
Oj, doktorze. To gdzie jedziemy?
Do Radomia.
A nie możesz tam po prostu powiedz?
Nie wiem, gdzie to jest.
Nie możesz użyć nawigacji?
Gościu, cały film by wtedy trwał jakąś minutę. Chcesz tego? Hmm? Hmm? Chcesz tego? Chcesz, żeby później ludzie pisali czemu to jest takie krótkie? Rób dłuższe animacje. Mi, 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 mi.
A, no fakt.
Chcesz iść do baru?
Let's go!
Chyba wyślę roboty, żeby zabiły tego jeża.
Świetny pomysł, doktorze.
Wiem, Matole. Jestem Sonic the Jeż i zaraz wypiję całą butelkę whisky.
Yeah! Yeah! Ej, co tu robi ten robot?
<laughs> Yeah! Oh, fuck, oh, fuck. Yeah, yeah, huh. Muszę zasuwać! Au, moja ręka. A, zapomniałem, ten robot jest z metalu. Yeah, huh, yeah, huh. Cholera, przeżył!
Hej.
Tom, czemu mówię w wiadomościach, że jesteś terrorystą?
Poznałem kosmitę.
O, fajnie. Włożył ci sondę analną?
Nie. A, poza tym, dasz radę go ocucić czy coś?
A, ta, jasne. Haha, chili dog! Muszę zasuwać! Kosmita ci uciekł. Znalazłem swoje pierścienie!
A, okej. Czyli to już koniec?
No, na to wygląda.
Dotknę cię.
Zostaw mnie, zboczeńcu! Tak? To ja. Pewnie zastanawiacie się, która... A nie, chwila, już to mówiłem. Szczerze mówiąc, jak już łamię czwartą ścianę, to co sądzicie? Co powinienem zrobić?